Siemanko, witajcie na kanale Podróże Dzikowozem. Dzisiejszy odcinek będzie krótki i to będzie ten z bardziej technicznych odcinków niż podróżniczych. Przygotowałem już drzwi pod malowanie. Oczywiście, tak jak obiecałem, będzie odcinek o tym, jak maluję busika Raptorem, czyli farbą poliuretanową. Rdza jest już usunięta, ubytki są poszpachlowane, ale o tym będzie w kolejnym odcinku. A w międzyczasie wykręciłem alternator. Nie było to nic skomplikowanego. Trzyma się na 4 śrubach. Tutaj idzie oczywiście pasek. No i trzeba jeszcze odkręcić dwie śrubki, do których tutaj widać przykręcone są przewody. No i zaraz zawożę go do regeneracji. Może nakręcę materiał, jak będę go montował z powrotem. Co, Jumbo? Może ty zawieziesz alternator do regeneracji? A więc nasz pacjent wrócił z regeneracji. Elegancki, wyczyszczony. No i mam nadzieję, że sprawny, ale o tym zaraz się przekonamy. Miałem dziś malować tylnie drzwi, ale jest upał ponad 30 stopni i wszystko wygląda na to, że zgodnie z prognozą temperatura nie spadnie poniżej 25 stopni, a więc zajmę się zamontowaniem alternatora. No to alternator powinien znaleźć się tu w tym miejscu. Zamocowany jest na te 4 śruby. Tu jest pasek, który troszeczkę się tak zwinął. A więc tutaj mamy ten napinacz. Jeżeli weźmiemy klucz i tym kluczem przesuniemy, złapiemy to, nie wiem, czy to widać dobrze na kamerze. Mamy klucz 17. I tym kluczem możemy poluzować ten napinacz, wystarczy, że przesuniemy to w ten sposób. Pasek nam się luzuje i możemy wtedy go tutaj sobie pięknie założyć.
No i teraz pozostało już tylko przykręcić kabelki. Dwa. I będzie można sprawdzić, czy wszystko działa. Przewody są podłączone. Pasek naciągnięty. Alternator oczywiście przykręcony. No to teraz odpalimy silnik i zobaczymy, czy wszystko działa prawidłowo. Pamiętajcie tylko, żeby sprawdzić, czy pasek wielorowkowy dobrze trzyma się na wszystkich rolkach. Tu będzie trzeba troszeczkę poprawić. Działa wszystko. Wygląda na to jak trzeba. No, ładowanie jest. Wygląda, że misja wykonana. <laughs> No i to by było na tyle w tym odcinku. Pamiętajcie, że jestem amatorem, także nie naśladujcie mnie. Możecie ewentualnie podpatrzeć coś. Ten odcinek był bardziej techniczny, ale jeżeli Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Mam nadzieję, że dokończę do piątku to malować, ponieważ w sobotę wyjeżdżam w góry. Dziś jest środa, 20 lipca. Także będzie relacja z kolejnej wycieczki. No, ja Was żegnam. Jeżeli chcecie śledzić kanał, to pamiętajcie o subskrypcji. No i do zobaczenia na trasie. Trzymajcie się, cześć!